To nic nie kosztuje. To nie boli. Trwa tylko chwilę. Zrobiłam to przy okazji.
Wystarczy jedna wizyta. Pomyśl o sobie.
Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania mammograficzne co dwa lata dla kobiet w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat.
Pierwsze Forum Gospodarcze Powiatu Otwockiego rozpoczęło się. Tutaj za mną na pustych w tej chwili stoiskach zaprezentują się niebawem przedsiębiorcy, na scenie wystąpią artyści. Jednak najważniejsze jest to, o czym rozmawiają w środku przedstawiciele biznesu, nauki, samorządu, polityki, między innymi wicepremier Janusz Piechociński. Zobaczmy, co mają nam do zaproponowania. Podczas licznych wystąpień oraz panelu dyskusyjnego zastanawiano się nad możliwościami rozwoju gospodarczego powiatu otwockiego. Podczas swojej przemowy y, dużo pan mówił, też chyba też taki bardzo ważny wniosek o tym, żeby aktywizować młodych ludzi przede wszystkim. To jest nadzieja na to, żeby drgnęło w gospodarce. Jak, jak to robić najlepiej?
No, mamy milion osiemset tysięcy studentów w różnych kategoriach kształcenia akademickiego. Mamy trzydzieści tysięcy rok do roku absolwentów informatyki, oprogramowania, najlepszych w Europie. Kluczowe jest to, aby tych młodych ludzi przygotowywać do właściwych ról, a więc wspierać ich poprzez zachęcanie do wolontariatu, staże, praktyki w zakładach, większe otwarcie na kontakt pomiędzy przedsiębiorczością a szkołą. Trzeba odbudowywać szkolnictwo zawodowe. To nie jest takie proste. Dzisiaj już nie zrobią tego powiaty w oparciu o swoje szkoły zakładowe, bo one były w znacznej mierze zredukowane albo utraciły park maszynowy, więc przy wsparciu, i to robimy, pieniądza centralnego trzeba uruchamiać praktyki, staże przedsiębiorstwa.
Dzisiaj indywidualne działanie niewielkie przynosi korzyści, dlatego że cały świat działa w ogromnych korporacjach, stowarzyszeniach przedsiębiorców. Jest potrzeba także integracji środowisk przedsiębiorców lokalnych w powiązaniu z administracją publiczną, tą samorządową i uczelniami wyższymi. Myślę, że to forum jest doskonałą okazją do tego, aby wszyscy przemyśleli to, że potrzeba zmiany. Skończyła się epoka, na przykład od strony administracji, chwalenia się tym, że położyło się kolejne parę kilometrów wodociągu czy kanału. To nie o to chodzi dzisiaj. To już jest, to już jest historia. To świat zrobił prawie sto lat temu, w Polsce robi się, robi, zrobiono dwadzieścia trzy lata temu i y, osobiście bym się nie chwalił tym jako wójt, burmistrz czy jakiś prezydent, że kładę kanalizację, bo to powinno być już trzydzieści lat temu zrobione. To jest zapóźnienie cywilizacyjne, czyli chwalimy się z zapóźnienia.
Udana inicjatywa, jak pani ocenia pierwsze, pierwsze godziny spotkania?
No jak najbardziej. Widzimy bardzo dużo osób zainteresowanych, zarówno ze świata nauki, przedsiębiorców, ale również rynku pracy. I właśnie na celu pierwsze Forum Gospodarcze miało pobudzić kapitał ludzki, ludzi, obywateli, mieszkańców powiatu otwockiego, bo przecież mamy tu koncentrację świata nauki, trzy instytuty. Instytut Wysokich Ciśnień Polskiej Akademii Nauk, Narodowy Instytut Badań Jądrowych i C N B O P. I te instytuty nie mogą produkować swoich wynalazków na półkę. Tu musi być ścisła współpraca przedsiębiorców, ludzi nauki, ale również ludzi bezrobotnych, którzy są żywo zainteresowani pracą.
Rozwój przedsiębiorczości lokalnej wspiera oczywiście Powiatowy Urząd Pracy. O tym opowiadała dyrektor tej instytucji Danuta Wolska-Rzewuska oraz zaproszeni przez nią goście, którzy dostali dofinansowania. Rozumiem, że miała Pani dobry pomysł na biznes, udało się zdobyć dofinansowanie i rozkręcić. Jak to, jak to wyglądało w praktyce?
Dokładnie. Udało się zdobyć dofinansowanie i działam dalej, rozkręcam się na cały świat.
Yy, trudno jest zdobyć takie pieniądze w Powiatowym Urzędzie Pracy?
E, powiem tak, dla chcącego nic trudnego.
Czyli krótko mówiąc, warto, yy, nie można, bo często mamy taki sposób myślenia, a tam nie będę się tam w ogóle aplikował, bo pewnie tak nic z tego nie będzie, tak się nie uda, taki jest defetyzm. A to jednak warto spróbować, jak ktoś ma pomysł, nie bać się.
Ja myślę, że warto na pewno nie bać się i na pewno jak gdyby jest to kluczem do jakiegoś tam sukcesu i zmiany naszego stylu życia i w ogóle życia, ponieważ wiele osób bezrobotnych tak naprawdę mogłoby dostać tą pomoc i no inaczej ich życie by wyglądało, tak?
Pierwszą jaskółką zapowiadającą zmiany i nadzieję na współpracę nauki, biznesu oraz szkolnictwa jest współpraca W S G E z Instytutem Badań Jądrowych w Świerku. Czy pójdą za tym kolejne działania? Miejmy nadzieję, że tak. Forum to na pewno znakomita idea, bardzo wartościowa i cenna. Na panelu dyskusyjnym i wcześniej podczas indywidualnych wystąpień padło dużo ważnych słów, potrzebnych, ale pytanie, co wyniknie z tego w praktyce? Czy rzeczywiście przedsiębiorcy, świat nauki, edukacji wyciągną wnioski z tego wszystkiego? Zainteresowanie branży, yy, zainteresowanie przedsiębiorców nie było niestety tak duże, jak oczekiwano. Było wiele pustych miejsc, a szkoda. Mam jednak nadzieję, że najważniejsze kwestie będą ustalone w kuluarach podczas indywidualnych rozmów, bo tam naprawdę dopiero tworzą się ważne i podejmowane są ważne decyzje.